Skoro pszczoły w jednym ulu prowadzą pełny cykl życia obejmujący wszelkie stadia jajeczkowo-larwalne, czy zastanawialiście się, jak to się dzieje, że w gotowym miodzie nie mamy tych wszystkich jajeczek i małych gąsieniczek? To bardzo proste, dzięki plastikowej kratce z otworami, jaką widzicie na naszym filmie. Gdy ul jest gotowy do przygotowywania miodu, który potem my, źli ludzie, podkradniemy, rozsądny pszczelarz nakłada taką kratkę na ostatnie piętro ula przeznaczone do rozrodu. Oczka w kratce są na tyle duże, że przejdą przez nie pszczoły robotnice, ale matka się nie zmieści. Dzięki temu mamy bardzo wyraźnie rozdzielone dwie powierzchnie, a z najwyższych pięter będziemy bez ryzyka mogli podebrać gotowy miód bez larwalnych zanieczyszczeń. A my tymczasem czekamy na przepyszny miód rzepakowy.